Na live'ie. No i też rankedy chcemy na razie wbijać, ale w przyszłym tygodniu myślę, że będzie. Wbiję 110 koła i wtedy już myślę, że będziemy w miarę często robili Among Usy i inne gierki. Na razie po prostu trzeba wbijać puszki. Zbijaj safe. Nice. Dobra. I wchodzą nowe hypercharge, przecież już są nowe hypercharge.
Lubię jak się droczysz, myszko, lubię jak dochodzisz. Uważaj moja mała, żeby się nie zakochała. Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie. Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko
Kiedy reszta? Co kiedy reszta?
Ładnie, bujaj się tak ładnie, wyglądasz idealnie.
Reszta czego?
Tańczysz tylko dla mnie. Rozkładam nogi twoje i biorę to, co moje. Kolejną nockę, skarbie, spędzamy już we dwoje. Chciałaś mieć łobuza jak twoje koleżanki. Podejdę teraz bliżej, ja zerwę z siebie majtki.
Aha.
Będziesz więcej chciała, zobacz jak to działa.
Daj 20 zł na pocieszenie. Człowieku, idź do mamy jej powiedz, żeby ci dała 20 zł na pocieszenie, bo wbiłem mityka.
Emo girl fin fin fin. 1 złoty 37 groszy. Siema panda, puścisz dzika bomba.
Nie.
Pozdrowisz.
Na tym koltem naszym umiesz przejść, człowieku, cokolwiek? Nasz kolt nie umie nic przejść. Kolta nie umie przejść, człowieku. No on, człowieku, nic nie umie naklepać. On juju na pustej mapie nie umie porobić. No człowieku. No on co on robi? Nie, ja zmieniam tego Colta. Nie widziałem gorszego Colta. Colt 5 razy padł, chłopie. Weź, chłopie, go wyrzuć.
Jesteś taka jak ja, lubisz to lubisz, troszkę pomarudzisz, później jest jak jest. A ja tak jak ty, lubię to lubię, może trochę się gubię, taki jestem, Jesteś taka jak ja, o, ja taki jak ty. O, jesteś taka jak ja, o, ja taki jak ty.
Czemu nie odbierasz rzeczy z karnetu Pro? Mam takie rzeczy, które mi się nie opłaca odebrać.
Lubisz, troszkę pomarudzisz, później jest jak jest. A ja tak jak ty, lubię to, lubię, może trochę się gubię, taki jestem, wiesz. Jesteś taka jak ja. Niebanalne sytuacje,
No nie chcę takiego ziomka.
prowokacje. Każda z nich ma jakiś
Baranek Sean, czemu on nie gra? Co on rankedy wbija?
A gdy ciemno robi się, to jeszcze mocniej, mocniej do ciebie chcę. Jesteś taka jak ja, lubisz to, lubisz, troszkę pomarudzisz, później jest jak jest. A ja tak jak ty, lubię to, lubię, może trochę się gubię, taki jestem, wiesz. Jesteś taka jak ja, lubisz to, lubisz, troszkę pomarudzisz, później jest jak jest. A ja tak jak ty, lubię to, lubię, może trochę się gubię, taki jestem.
Daj klapka, ale klapek gra Macherino.
Kobalt. 1 złoty. Siema, dawaj jutro streama z jedzenia pączków, a i chciałbym zamówić piosenkę Wódko ma, narastający księżyc między pierwszą kwadrą a pełnią pierwsza kwadra księżyca, ostatnia kwadra księżyca, narastający półksiężyc, narastający księżyc między pierwszą kwadrą a pełnią pierwsza kwadra księżyca, ostatnia kwadra księżyca, narastający półksiężyc, narastający księżyc między pierwszą kwadrą a pełnią pierwsza kwadra księżyca.
Nie ma zamawiania piosenek. Dobra. Nie ma ludzi, widzowie, do grania. Się pogra jutro. Wbiłem mityka tak jak miałem wbić, więc widzimy się jutro na streamie. To trzeba pominąć. Dodałem do znajomych, kogo miałem dodać, widzowie, więc widzimy się jutro. Trzymajcie się i nara!